Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że jest w tobie coś, co nie pasuje do wzorców tego świata? Jakby istniała cicha różnica, wewnętrzny płomień, którego jeszcze do końca nie rozumiesz. Może przeszedłeś przez burze, które wydawały się większe, niż byłeś w stanie udźwignąć, a mimo to wciąż stoisz. Może nosisz w sobie wyostrzone zmysły, duchową wrażliwość, którą niewielu potrafi pojąć. Albo może, mimo że starasz się płynąć z nurtem życia, czujesz, że coś większego cię woła w cel, który jeszcze się w pełni nie objawił. To wszystko nie jest przypadkiem. A jeśli dotarłeś aż tutaj, możliwe, że należysz do tych, którzy zostali wybrani już w łonie matki do czegoś większego. Witamy serdecznie na kanale Skarby Biblii. Dziś zanurzymy się w głębokim objawieniu. Trzy ukryte znaki, które noszą tylko wybrani w swojej duchowej wędrówce. Ale zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek. Dzięki temu ta wiadomość może dotrzeć do innych, którzy również potrzebują przebudzenia do swojej prawdziwej duchowej tożsamości. To, co dziś zostanie objawione, ma moc zmienić sposób, w jaki patrzysz na swoje rany, swoje dary i ścieżkę, którą podążasz. Na końcu bardzo chcemy, abyś podzielił się w komentarzu, który z tych znaków najmocniej czujesz w swoim życiu. Wybrani przez Boga nie chodzą jak inni. Noszą ciche znaki nie na skórze, lecz w duszy. Te znaki są niewidzialne dla zwykłych oczu, ale głęboko prawdziwe dla tych, którzy je niosą. Kształtują się na pustyniach życia, hartują w codziennych bitwach i szlifują w głębinach wiary. Wielu przez lata nie rozumie, dlaczego nie pasują, nie zdając sobie sprawy, że zostali oddzieleni do boskiej misji. Te znaki nie krzyczą, one szepczą pośród łez, w cichych modlitwach i w doświadczeniach, które zostawiają ślad w duszy. I co najbardziej zadziwiające, w tych znaków się nie zdobywa, one są darowane. Bóg wybrał cię, zanim wiedziałeś, kim jesteś. Wezwał cię po imieniu i na twojej drodze zostawia znaki w zaproszenia do przebudzenia. Ale aby je rozpoznać, potrzeba duchowej wrażliwości i odwagi, by zajrzeć w głąb siebie. Być może już je nosisz, tylko jeszcze tego nie zauważyłeś. A od teraz nigdy już nie spojrzysz na swoją drogę tak samo. Pierwszy znak. Wrażliwość duchowa i emocjonalna. Spośród wszystkich znaków, być może właśnie ten objawia się najmocniej. Wybrani mają wrażliwą duszę, serce, które bije mocniej wobec cierpienia innych, i intuicję, która łączy ich z tym, co niewidzialne. Czują ból świata tak, jakby był ich własny. Dostrzegają to, co inni pomijają.
I choć często nie potrafią tego wyjaśnić, rozpoznają obecność Boga w najsubtelniejszych szczegółach. Ta wrażliwość bywa często mylona ze słabością. Ale w rzeczywistości w to dar. To właśnie dzięki niej wybrani rozumieją to, co niewidzialne, rozpoznają to, co ukryte i słyszą szepty ducha wtedy, gdy świat milczy. Ona pozwala im widzieć głębiej, dotykać duchowych rzeczywistości, które umykają zwykłemu postrzeganiu. Często ten znak sprawia, że czują się samotni, wyobcowani, jakby należeli do innego świata. I rzeczywiście należą. Nie do świata materialnego, lecz do duchowego. To poczucie niedopasowania jest boskim pchnięciem, wezwaniem do zbliżenia się do Boga. Jak zapisano w Psalmie sześćdziesiąt dziewięć, trzydzieści dwa. Ujrzą to pokorni i rozweselą się, ożyje serce wasze, którzy szukacie Boga. Jeśli odczuwasz wszystko z głębią, jeśli niesiesz ciężar świata, nie rozumiejąc do końca dlaczego, może to być jeden ze znaków obecnych w twoim życiu. To właśnie dzięki tej wrażliwości wybrani stają się narzędziami pocieszenia, mądrości i duchowego prowadzenia dla innych. Ale równie ważne jest nauczyć się chronić tę cechę, ponieważ może prowadzić do emocjonalnego wyczerpania. Odnalezienie równowagi jest kluczowe, by ta wrażliwość nie stała się ciężarem, lecz mostem między tobą a twoim przeznaczeniem. Drugi znak. Oderwanie się od świata materialnego. Wybrani nie znajdują spełnienia w rzeczach przemijających. Podczas gdy większość dąży do bogactwa, uznania i ziemskich osiągnięć, ci, którzy zostali wezwani przez Boga, czują, że to wszystko nie wystarcza. Istnieje w nich wewnętrzny niepokój, nieustanne pragnienie czegoś wyższego, poczucie, że zostali stworzeni do czegoś wiecznego. To oderwanie się od świata nie oznacza niedbalstwa ani braku odpowiedzialności. Wręcz przeciwnie, wybrani wypełniają swoje role na ziemi, ale ich oczy są zwrócone ku niebu. Wiedzą, że prawdziwe bogactwo nie znajduje się w dłoniach, lecz w duchu. Podczas gdy inni gubią się w gromadzeniu, oni odnajdują siebie w prostocie, w ciszy, w połączeniu z boskością. Jak przypomina Ewangelia Mateusza sześć, dziewiętnaście myślnik dwadzieścia. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą, lecz gromadźcie sobie skarby w niebie. Ten znak może wywoływać uczucie pustki w materialistycznym świecie. Ale ta pustka nie jest błędem, to przypomnienie, że dusza wybranych już nie należy do tego świata. Mogą próbować żyć zwyczajnym życiem, ale zawsze czują, że czegoś im brakuje.
I to prowadzi ich do głębszych pytań o prawdziwy sens istnienia. To poszukiwanie oddziela ich, wyróżnia i umacnia. Nie kierują się posiadaniem, lecz byciem. A im bardziej odrywają się od tego świata, tym bardziej zbliżają się do Boga i swojego prawdziwego przeznaczenia. Trzecia oznaka – ciągłe próby duchowe. Życie osoby wybranej rzadko bywa spokojne. Stają oni w obliczu niewidzialnych zmagań, wewnętrznych bitew i wyzwań, które wystawiają ich wiarę na najwyższą próbę. Ale te doświadczenia nie są znakiem odrzucenia, są znakiem przygotowania. Złoto nie kształtuje się w komforcie, lecz w ogniu. I z wybranymi nie jest inaczej. Jak uczy list Jakuba jeden, dwa myślnik trzy. Poczytujcie to sobie za najwyższą radość, bracia moi, gdy rozmaite próby przechodzicie, wiedząc, że doświadczenie waszej wiary rodzi wytrwałość. Każda przeszkoda ma ukryty cel. Trudności są jak dłuto, które rzeźbi duszę, usuwając to, co zbędne, kształtując charakter i umacniając więź z Bogiem. Wybrani uczą się głębokich lekcji pośród bólu, uczą się ufać, czekać i całkowicie polegać na Ojcu. To w ciemnych nocach światło Boga świeci najjaśniej w ich życiu. Z zewnątrz wielu nie rozumie ich walk, ale wewnętrznie są przygotowywani do czegoś wielkiego. Każda łza ma ciężar wieczności. Każde zwycięstwo nad trudnością staje się świadectwem wiary, przemiany i pokonania samego siebie. Wybrani nie żyją dla komfortu, żyją dla celu. I im dalej idą, tym bardziej dostrzegają, że ich bitwy prowadzą ich ku duchowej dojrzałości. To, co kiedyś wydawało się cierpieniem, teraz ukazuje się jako część boskiego planu. Z czasem uczą się przyjmować nawet ból, wiedząc, że Bóg nigdy ich nie opuszcza i że w każdej próbie On ich umacnia. Te trzy znaki, duchowa wrażliwość, oderwanie od świata i nieustanne próby, ukazują potężną prawdę: nie jesteś kimś zwyczajnym. Zostałeś oddzielony do czegoś większego. I wszystko, przez co przeszedłeś do tej pory, jest częścią niebiańskiego powołania. A teraz chcę zapytać, z którym z tych znaków najbardziej się utożsamiasz? Zostaw komentarz i podziel się z nami swoim doświadczeniem. Niech ta wiadomość obudzi w tobie świadomość, że Bóg przygotował dla twojego życia coś niezwykłego.